Zrób to teraz. Często później staje się nigdy. Mario Andretti, znany kierowca wyścigowy, nie jest obcym dla ryzyka, decyzji w mgnieniu oka i dążenia do osiągnięcia sukcesu. Jego hasło „Zrób to teraz” często później staje się nigdy to wezwanie do działania. Jest to przypomnienie, że odkładanie rzeczy na później często prowadzi do tego, że te rzeczy nigdy się nie wydarzają. W życiu często stajemy przed wyzwaniami, które wymagają od nas podjęcia decyzji. Czasami obawiamy się konsekwencji, bądź po prostu odkładamy pewne zadania, myśląc, że zawsze będzie później czas. Jednak życie jest nieprzewidywalne, a okazje mogą przeminąć. Myślenie „zrobię to później” jest jednym z głównych powodów, dla których ludzie rezygnują ze swoich marzeń i aspiracji. Odkładanie rzeczy na później to nic innego jak prokrastynacja, a prokrastynacja to złodziej czasu. Dlatego Mario Andretti zachęca nas, abyśmy podjęli działanie teraz, nie czekając na idealny moment, który być może nigdy nie nadejdzie. Każdy moment jest odpowiedni, jeśli podejmiemy decyzję o działaniu. Chcąc zmotywować się do wdrożenia mądrości tego hasła w życie, pomyśl o wszystkich rzeczach, które chciałeś kiedyś zrobić, ale odkładałeś na później. Ile z nich udało ci się zrealizować? Teraz wyobraź sobie, co by się stało, gdybyś podjął decyzję o działaniu od razu. Być może twoje życie wyglądałoby inaczej. Wprowadź w życie filozofię Mario Andrettiego. Nie czekaj, nie odkładaj. Zrób to teraz, bo jutro może być już za późno. Przestań czekać na idealny moment, bo ten moment to teraz. Wdrożenie mądrości hasła „Zrób to teraz”. Często później staje się nigdy w praktyczne działania we własnym życiu może być realizowane poprzez 3 konkretne sposoby. Zacznij od spisania wszystkich zadań, które masz do zrobienia. Niezależnie od tego, czy są to wielkie marzenia, czy codzienne obowiązki, zapisz je wszystkie. Następnie priorytetyzuj je według ważności. Zamiast odkładać te trudniejsze zadania na później, postaw je na szczycie listy i zajmij się nimi jako pierwsze. Używaj narzędzi takich jak kalendarze czy aplikacje do zarządzania czasem, aby systematycznie śledzić swoje postępy i upewnić się, że działasz zamiast odkładać. Zastosuj technikę 5 sekund. Zaproponowana przez Mel Robbins technika polega na tym, że kiedy masz impuls do podjęcia jakiejś aktywności, odlicz w myślach do 5 i po prostu zacznij to robić. Nie dając sobie czasu na zastanowienie, eliminujesz wewnętrzny opór i prokrastynację, a sama akcja staje się łatwiejsza do rozpoczęcia. Otocz się motywacją. Środowisko, w którym przebywasz, ma ogromny wpływ na twoje decyzje i działania. Otaczaj się ludźmi, którzy cię inspirują i motywują do działania. Konsumuj treści motywacyjne, książki, filmy, podcasty, które przypominają ci o wartości działania. Ustaw motywacyjne przypomnienia czy cytaty na pulpicie telefonu czy komputera, by regularnie przypominać sobie o filozofii „Zrób to teraz”.
Podsumowując, aby wdrożyć mądrość hasła "Zrób to teraz" we własnym życiu, skup się na skutecznym planowaniu i priorytetyzacji, zastosuj technikę 5 sekund w praktyce i otaczaj się codzienną dawką motywacji. Pamiętaj, że jedyną rzeczą, która stoi między tobą a twoimi marzeniami, jest działanie. Zacznij dzisiaj, nie odkładając na później. Wdrożenie mądrości "Zrób to teraz" do twojego życia przyniesie szereg korzyści, które znacząco wpłyną na twój rozwój osobisty, zawodowy oraz na twoje codzienne doświadczenia. Gdy zaczynasz działać natychmiast, zamiast odkładać rzeczy na później, naturalnie kończysz więcej zadań w krótszym czasie. To nie tylko przyspiesza postępy w dążeniu do twoich celów, ale także daje satysfakcję z osiągnięć. Nic nie daje takiego poczucia spełnienia jak realizacja zamierzonych zadań. Każdy ukończony projekt czy wykonane zadanie wzmacnia twoją pewność siebie i motywuje do podejmowania kolejnych wyzwań. Odkładanie zadań na później często prowadzi do nagromadzenia obowiązków, co z kolei zwiększa poziom stresu. Działając od razu, zamiast prokrastynować, zmniejszasz ryzyko nagłego przytłoczenia zadaniem czy zbliżającymi się terminami. Działając od razu, narażasz się na nowe doświadczenia i wyzwania, które są kluczem do osobistego i zawodowego rozwoju. Uczysz się z błędów, doskonalisz umiejętności i zdobywasz nową wiedzę. Regularne podejmowanie działań zamiast odkładania ich w nieskończoność wzmacnia Twoją dyscyplinę i nawyk do działania. Z czasem staje się to Twoją drugą naturą, co pozytywnie wpływa na wszystkie aspekty Twojego życia. Życie pełne jest nieprzewidywalności. Działając tu i teraz, korzystasz z chwil, które są Ci dane. Pozwala to cieszyć się życiem w pełni, realizować pasje, spędzać czas z bliskimi i korzystać z każdej chwili. Zamiast obawiać się nieznanych wyników czy konsekwencji, działając od razu, stawiasz czoła tym obawom. Dzięki temu zyskujesz odwagę i pewność siebie w podejmowaniu decyzji. W rezultacie wdrożenie tej mądrości w twoje życie sprawi, że staniesz się bardziej pewny siebie, zdecydowany, a także będziesz miał poczucie pełniejszego i bogatszego życia. Korzyści te składają się na bardziej spełnioną i zrównoważoną egzystencję, w której jesteś panem swojego czasu i losu. Dziękuję za wysłuchanie. Jeśli podobała Ci się ta treść, proszę zostaw łapkę w górę pod tym filmem. A jeżeli chcesz być na bieżąco z moimi nowościami, koniecznie zasubskrybuj mój kanał. Do zobaczenia w kolejnych materiałach.